W dniu siódmego lutego dwa tysiące piętnastego roku o godzinie ósmej z Pastwisk wyruszył piąty Beskidzki Rajd Narciarski Śladami Dwóch Kardynałów.
To już jest piąty zimowy Beskidzki Rajd Śladami Dwóch Kardynałów. W lecie będzie też piąty letni w sierpniu. Czyli tak jak mówię, to są takie małe jubileusze, bo po raz piąty udało się je zorganizować. No w dzisiejszym rajdzie ponad trzydzieści osób, czyli też jest to chyba najwięcej z tych pięciu edycji, bo początki były trudniejsze. Pierwszy rajd to pamiętam kilkanaście osób uczestniczyło i z roku na rok jest tych osób coraz więcej. Bo w lecie to wiadomo, że ponad trzysta osób w ubiegłym roku było uczestników. Rajdy są jednodniowe, to zależy jaka trasa. No jeżeli warunki atmosferyczne są trudniejsze, no to trzeba iść po prostu dłużej, no ale tak jak dzisiaj myślę, że warunki są dobre, czyli siedem osiem godzin tą trasę, żeby przejść, to potrzeba. Po trasie jest zawsze planowany odpoczynek, tak mniej więcej w połowie, dochodzi do Komańczy, tam zawsze jest zakończenie. Yy, może być rajd startować też w Komańczy, może być zakończenie tutaj w Pastwiskach, także to już co roku, że tak powiem, wspólnie z organizatorami jest ustalane i, i realizowane.
Wójcie, zapraszam w takim razie do powiedzenia kilku słów błogosławieństwa dla, dla narciarzy, dla uczestników. Trasa jest klasyczna, jak zawsze, w tym roku nieco dłuższa. Wracamy do oryginalnego dystansu, zaczyna się w Pastwiskach, później wchodzimy zaraz szlakiem zielonym w las, przez górę zwaną przez Karola Wojtyły Górą Świętej Anny. Przemieszczamy się do Puław, zjeżdżamy, tam jest ostry zjazd do Puław Górnych. W Puławach Górnych dochodzimy do Rozdrożnej Lipy, gdzie łączymy się czerwonym szlakiem, czerwonym szlakiem w pasmo Bukowicy. Wchodzimy cały czas Bukowicą, Bukowicą przez Tokarnię Karlików. Tam jest piękny zjazd z górki na pazurki, można powiedzieć, przeciw stok wyciągu narciarskiego. Następnie odbijamy pod kątem prostym w, w Karlikowie, Przybyszowie w prawo do, na Kamień, masyw Kamienia, Wachałowski Wierch, piękna Połonina. Wchodzimy w Las Komanecki i później już w dół prosto do P T T ku, do sióstr. No, nad bezpieczeństwem rajdu przede wszystkim czuwa Pan Bóg, ale oprócz tego, że ludzie sami pilnują się, jest grupa bieszczadzka GOPR, niezawodna, zawsze z nami od pierwszego rajdu, zarówno rajdy letnie, jak i zimowe, fantastycznie zabezpieczają.
Życzę na trasie wielu wrażeń, wszystkim dotarcia na metę. No i tradycyjne słowo, piąty Beskidzki Rajd Śladami Dwóch Kardynałów uważam za otwarty. Wszystkiego dobrego.
Jesteśmy jednym z głównych organizatorów, ponieważ no wiadomo, na terenie naszej gminy się rozpoczyna przy pomocy pozostałych gmin, czyli gminy Bukowsko, gminy Komańcza, Nadleśnictwa Rymanów, także jesteśmy jak gdyby takim głównym organizatorem, a pomagają nam inni. Jest to doskonała promocja zarówno tu terenów naszej gminy, przepięknych zresztą, no i promuje przede wszystkim te przepiękne tereny, przez które rajd, że tak powiem, przechodzi. Patrząc, jakie jest zainteresowanie z roku na rok, myślę, że jeżeli w tym rajdzie uczestniczą z, z terenu całej Polski są uczestnicy, czyli jest to na pewno potrzebne, bo jest wielu pasjonatów. No i dla zdrowia, bo przejście prawie czterdzieści kilometrów też wymaga dobrej kondycji fizycznej i dlatego też myślę, że jest to cenna inicjatywa.
Z roku na rok zainteresowanie narciarskim rajdem rośnie. Mamy nadzieję, że w przyszłości dorówna pod względem liczby uczestników letniemu beskidzkiemu rajdowi Śladami Dwóch Kardynałów.